Ho, ho, ho! Siemanko, siemanko, ja jestem Majfek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny odcinek z MTA 4Life, kolejny odcinek z projektu świątecznego. W dzisiejszym odcinku będziemy montować licznik do naszego pięknego Esperanto, więc nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i jakimś fajnym komentarzu. Zapraszam do oglądania. Dobra, autko już mamy naprawione, więc już sobie podjedziemy na komponenty od razu, tu obok mamy. Specjalnie pojechałem naprawić autko w LV, bo wiem, że tu na pewno są komponenty. Więc tak to jest. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj. I ostatnio na live się was pytałem, jaki zrobić ten licznik. I doszliśmy do wniosku, że robimy czerwony, bo tak jak to powiedzieliście, czerwony będzie szybszy. Więc no co, no zrobimy w jakichś kolorach czerwonych ten licznik. Szkarłatny. Albo czerwony, czerwony. Szkarłatny chyba był ładniejszy, mi się wydaje. Szkarłatny ładnie. A, ja nie mam hajsu, przepraszam. Jeszcze trzeba podejść do bankomatu na szybko. Jezu, gdzie tu jest bankomat? Tu jest bankomat. 16 tysięcy. Wypłata gotówki. Dobra, to co robimy? Chyba ten czerwony zrobimy, co mi tam zaszaleje, trochę droższy będzie, ale trochę droższy pójdziemy. Ten szkarłatny faktycznie to jest taki fajny czerwony, a ten czerwony to jest taki czerwony. Dobra. No i 16 tysięcy poszło, widzowie. Ale wsiądźmy do tego pięknego auta. Odpalmy silnik. Jedźmy, nie no nie no dobra, wiecie co, widzowie, to ten licznik jest tak piękny. Ale co, no zamontowałem licznik. I co ja jeszcze miałem zrobić ciekawego? Jest to nowa praca na serwerze, może pojedziemy tą nową pracę, zobaczymy. Dobra, widzowie, widzimy się przy nowej pracy. Ogólnie to ta nowa praca to tak już pewnie większość wie, no bo jest od 1 grudnia, a my dzisiaj czwarty, czyli w sumie czwarty dzień, no jeśli no jakoś tak czwarty dzień już można w sumie na nie pracować. No to większość wie, że to jest praca na odśnieżanie, że to jest odśnieżanie. Od 1 grudnia na serwerze mamy śnieg. Na streamkach, no gdzieś tam ją testowałem, aczkolwiek nie jeździ, nie jest to taka praca dla mnie, na której ja bym sobie pojeździł z chęcią. Ale no jedziemy ją zobaczyć, jadę wam ją pokazać jeszcze na odcinku.
No i co, no, widzimy się już przy tej pracy, co? Dobra, widzowie, mamy to. A ziomek tutaj siedzi. Kurde, no. Dobra, trzeba czekać, kurde, widzowie. Miejmy nadzieję, że mi nie zabierze auta, bo tutaj zaparkowałem tak o, przy chodniku. A ziomek tu siedzi, dobra, czekamy, aż jakieś auto się zrespi i lecimy w robotę. Dobra, widzowie, zmiana kampy na tę pracę, bo tam już stałem z dobre 30-40 minut. Nic mi się nie udało, nic się nie zrespiło, a tam się wczoraj to respiły co 2 minuty. Zobaczymy, jak tutaj wygląda w Tierra Robada. Może tu się coś uda. O, tu chyba są, chyba stoją. Puste są. Prawdopodobnie są puste, więc jest bardzo dobrze, udało nam się. Tylko teraz zostało je w miarę szybko dorwać. Na szybko, na szybko, na szybko trzeba je. I mamy. Dobra, essa, widzowie. To co, lecimy, kurde, no. Praca polega w sumie na tym, żeby odśnieżać te takie, no, najzwyklejsze drogi San Andreas, tak? Całej mapy i tak jak większość osób już może wiedzieć, no to za około, no za godzinę gry może tutaj wyciągnąć 4800, 5000 nawet. Ale trzeba, no wiadomo, jeździć jakby po tych drogach normalnych, nie można zjechać gdzieś tam na jakiś trawnik czy coś. No i co, no, godzina pracy to jest 4800, kółko wokół mapy to mi Majkos mówił, że jest to około 1600 zł. Więc no, praca dość opłacalna pod względem pieniędzy, zwłaszcza że wymagana jest tylko kategoria B, nie, że nie ma żadnych life pointsów wymaganych. Praca sezonowa. I dużo osób teraz na niej jeździ sobie, robi konwoje. Więc no co, no ja widzowie do was wrócę, jak będę miał około 25 km, 25 km odśnieżonych.
Może 25 km, ale szczerze, ja sobie już
I za to dostaję 670 PLN-ów. Możecie ocenić, czy dla was to jest opłacalna praca, czy nie jest opłacalna praca. No co, no co ja mogę więcej powiedzieć? Widzimy się na zakończeniu odcinka już. A więc ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek dzisiejszy. Widzimy się w następną sobotę. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrypcję. Powinienem to zawsze mówię to w innej kolejności, teraz już się trochę zamieszałem. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Widzimy się w następną sobotę i na dzisiejszym live'iku oczywiście. Na razie, cześć, czołem, trzymajcie się.